Ja obawiam się, że najlepszą rzeczą, którą rząd może zrobić dla samorządów, to wywołać wyższą inflację. Dlaczego? Drodzy Państwo, e, dlatego, że tak czy owak, jakbyśmy się nie starali, skończymy ten kryzys i ja tu się zgadzam z panem skarbnikiem Bydgoszczy znowu, że to może być dwa, trzy, cztery lata nawet, skończymy z bardzo wysokim poziomem długu publicznego. Ja się w ogóle wcale nie zdziwię, jeżeli w tym roku samorządy zadłużą się do, o dodatkowe od dziesięciu do dwudziestu miliardów. Tak dla porównania, rekordowe poziomy wzrostu to były siedem miliardów w ostatnich latach. Jedyną, jedyną szansą na wyjście z tego zadłużenia jest podwyższona inflacja, bo ona powoduje wzrost wszystkich kategorii ekonomicznych oprócz nominału długu. Ten dług jest zjadany przez inflację. I to jest najlepsza rzecz, którą <clears throat> tak makroekonomicznie, nie do końca rząd oczywiście, bo to jest zjawisko bardziej skomplikowane, ale może zrobić dla samorządu, bo wtedy ten dług zostanie zdewaluowany. Ja bym sugerował korzystanie z sytuacji, która teraz się zaczęła na rynku zamówień publicznych, to znaczy spadły ogromnie ceny, które są proponowane w przetargach. Ja bym szedł w kierunku inwestycji. Jest jedna inwesty- jeden typ inwestycji, który nam się wydaje doskonały dla naprawdę większości, większości samorządów, to jest mieszkalnictwo, żeby inwestować w budowanie mieszkań na wzór programu Mieszkanie Plus, które tam się powiedzmy gdzieś po drodze chyba rozeszło, ale na wzór takiego programu budować mieszkania dla mieszkańców, którzy teraz jeszcze tego będą bardziej potrzebowali, bo też tracą zdolność kredytową, ciągle nie mają gdzie mieszkać, a dla miast to jest strategiczne zatrzymanie dochodów wraz z tymi mieszkańcami naturalnie. My na przykład mamy konstrukcje tak zwane samofinansujące się, to znaczy można ułożyć finansowanie takich mieszkań bez udziału gminy, to znaczy gmina nie traci, nie, nie zużywa swojej zdolności kredytowej, de facto te, ten kredyt czy obligacje spłacane są z czynszów mieszkańców, to jest naprawdę na, na niedużych poziomach czynszów, to się da zrobić, drodzy Państwo, trzeba próbować, plus ten dług będzie zjadany przez inflację na kolejne lata.